Historia najsłynniejszego polskiego słowa, używanego nawet na światowych boiskach i kortach.
Mommy got gonna sing it, mommy.
Kura plus W. No właśnie, dlaczego ta kura? Najbardziej popularna teoria głosi, że wyraz ma bezpośrednio słowiański rodowód i pochodzi od słowa kur, czyli kogut. Wiecie, kury zawsze były uważane za takie ptaki, no, lekkich obyczajów. Szczególnie kogut, który spółkował zawsze z całym kurnikiem. Obserwacje zachowania tych chyba najpopularniejszych na naszym terytorium ptaków sprawiły, że kobiety, które handlowały swoim ciałem, a ten zawód to jest nawet starszy od tego słowa, zaczęto nazywać kurami, a w średniowieczu za pośrednictwem ewolucji językowej dodano W i ukształtował się ten wyraz w obecnej formie, co oczywiście nie zastopowało jego ewolucji. Już z trzynastego wieku zachowały się zapiski świadczące o tym, że to słowo jest obraźliwe, a w okolicach piętnastego zaczęto obrażać mężczyzn poprzez łączenie go ze słowem syn. I tak na poważnie, wiecie co to oznacza? Że prawdopodobnie nasi przodkowie piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku, patrząc na biało-czarne pola Grunwaldu, mówili do siebie: na pochybel tym krzyżackim skurwy. A na koniec zapraszam do opisu, bo tam znajdziesz inne ciekawe teorie na temat pochodzenia tego słowa.